Cześć, tu Bartosz Janiszewski, witam Cię w moim kolejnym filmie. Z wykształcenia jestem psychologiem oraz dietetykiem, łączę te dwie pasje, tworząc sylwetkę psychologa odchudzania oraz psychodietetyka. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Tobą na temat tego, czym tak naprawdę może dla Ciebie być odchudzanie. Spróbujemy sobie na to odpowiedzieć razem, tu i teraz. Ale zanim przejdziemy do tego, pozwól, że podzielę się z Tobą krótką historią. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jesteśmy w podstawówce, jesteśmy nogami, jeśli chodzi o matematykę. I oto nadchodzi sprawdzian. Kompletnie nic nie kumamy, jeśli chodzi o te liczby. Zawsze kiepsko nam szła nauka w przypadku właśnie wspomnianej matematyki. Ale siedzimy w ławce z naprawdę ogarniętym gościem, jeśli chodzi o matematykę. I okoliczności sprzyjają. Mam tu na myśli to, że jesteśmy w stanie ściągnąć od kolegi, który siedzi właśnie z nami w ławce. Pytania są dokładnie te same. Nauczycielka nie patrzy i mogę to zrobić. I robię to. I oto z wizji, że dostaję jedynkę, nagle dostaję czwórkę. Dostaję tą ocenę, zbieram gratulacje od rodziców, od nauczycielki i pojawia się ten moment, który można nazwać satysfakcją. Ale czy pojawia się również takie pojęcie jak sukces? Moim zdaniem nie do końca, bo moim zdaniem, no nie mogę tego nazwać sukcesem, no nie zasłużyłem na tą ocenę. No umówmy się, że gdyby nie kolega obok, to nie wiem, czy dostałbym dwóje. Dlaczego o tym mówię? Bo moim zdaniem jest subtelna różnica między satysfakcją a sukcesem w każdej dziedzinie. Ponieważ kanał ten skupia się na odchudzaniu, no to pozwól, że przełożymy to w takim razie na odchudzanie. Właśnie Twoje odchudzanie. I teraz wyobraźmy sobie, że udaje Ci się schudnąć x kilogramów, niech to będzie 15 kilogramów. Czujesz się lepiej, czujesz satysfakcję, udało się. Dostajesz gratulacje od znajomych, od przyjaciół. Klepią Cię wszyscy po plecach, twierdząc, że zrobiłeś kawał dobrej roboty. Podziwiają Cię, pytają się, jak? Jak to się udało? Jak z tą samokontrolą u Ciebie? Ale Ty dobrze wiesz, że to nie była łatwa droga. I teraz być może poczujesz właśnie tą satysfakcję. Być może tak się właśnie wydarzy. Ale czy my możemy mówić również o sukcesie? Możemy. Pod warunkiem, że to odchudzanie to nie jest odcinek czasu, który się kończy. Że kiedy decydujesz się na to, żeby chudnąć, decydujesz się na to, żeby zmienić swoje nawyki, to robisz to nie na ten krótki moment, tylko na całe życie.
Czyli jeśli decydujesz się na zmianę, to niewątpliwie zmiana ta ma nie dotyczyć tylko i wyłącznie redukcji kilogramów, bo to nie o to chodzi. Zmiana ta dotyczyć ma Twojego sposobu myślenia, radzenia sobie z emocjami, budowania samokontroli. Żeby ją zbudować, to wcale to nie jest takie proste, bo to wcale nie oznacza asertywności w każdej sytuacji, odmawiania ciasta i nie tędy droga. To wcale też nie oznacza, że musisz wszystko, ale to wszystko dosłownie omijać, co dotychczas było wyzwalaczem. Czyli znów, czy nazwiemy sukcesem drogę, która skończyła się minus 15 kg, ale drogę, która była nafaszerowana nerwami, bólem, stresem, odpuszczaniem każdej dobrej okazji do towarzystwa, odpuszczania każdej fajnej dotychczas okazji, żeby spędzić inaczej czas aniżeli w domu. Rezygnowanie z imprez okolicznościowych, rezygnowanie z wakacji, rezygnowanie z grilla, rezygnowanie ze spotkań w pracy, które również mogą być nafaszerowane różnymi słodkościami, to moim zdaniem nie jest droga do tego, żeby wybudować prawidłową relację z jedzeniem. Moim zdaniem to nie jest droga, która równa się schudłam, schudłem i nigdy efektu jojo w moim życiu nie będzie. I nie mogę tego nazwać sukcesem. Mogę to nazwać fragmentami sukcesu, ale fragmenty sukcesu to nie sukces. Pokazywanie wypożyczonego samochodu sportowego, wypożyczonego na tydzień, pokazanie zegarka, który założyłem na rękę od kolegi, ubranie podróbki koszulki, która rzeczywiście warta jest 10 tysięcy złotych, ubranie takiej podróbki i to wszystko wrzucanie do internetu, żeby komuś udowodnić, że ja jestem wartościową osobą, to fragmenty sukcesu. To satysfakcja, która tam się pojawia. Ale czy ten sukces jest we mnie? No nie do końca. I teraz, co jest dla mnie osobiście sukcesem, jeśli chodzi o odchudzanie? Jeśli chodzi w ogóle o nawet to, co się dzieje po odchudzaniu, no bo schudłem i no efektu jojo nie ma. Dla mnie satysfakcjonujące odchudzanie z domieszką sukcesu to takie odchudzanie, które polega na tym, że ok, decyduję się na zmianę nawyków żywieniowych, decyduję się na to, żeby radzić sobie z emocjami, żeby nie zajadać ich, bo to jest najprostszy dotychczas dla mnie element, czyli ratuję swoją głowę, pracuję nad głową, nie rezygnuję z imprez okolicznościowych, bo to nie oznacza, że muszę tam jeść. Nawet jeśli mam jeść, to nie oznacza, że pod korek. I Bo to, wiecie, bo to jest tak, jakbyśmy budowali asertywność albo próbowali być spokojnymi w towarzystwie, jadąc w Bieszczady w ogóle, w jakiejś puszczy totalnej, w samotności siedzieć, wrócić po 2 tygodniach i stwierdzić, no teraz to już się wyciszyłem i naprawiłem swoją relację z ludźmi. No nie, no tak to nie wygląda. Wychodzenie do tych ludzi, ekspozycja na tych ludzi, na różne słowa, jakie tam padają, na różne myśli, na różne bodźce nie do końca poprawne, fajne, to jest moim zdaniem bardzo mocno terapeutyczne. Doszukiwanie się, dlaczego tak reaguję. I teraz ekspozycja na te imprezy okolicznościowe, ekspozycja na te wszystkie rzeczy, które mają znaczenie w kontekście odchudzania, to jest również właśnie wspomniana relacja z jedzeniem, to jest wspomniane nawykowe podejście do tego, czyli próba zmiany nawyków żywieniowych. To równa się sukces. Czyli podsumowując, jeśli udało Ci się schudnąć, to gratuluję Ci. Jeśli czujesz jednak, że schudłaś, schudłeś, ale w dalszym ciągu jest dużo lęku, w dalszym ciągu nie wiesz co dalej, nie wiesz jak to będzie i odmawiasz sobie wszystkiego i wszystkich dookoła, to może nie tędy droga. To może warto będzie pójść nieco inaczej, nieco inną drogą. To może warto będzie zastanowić się, jak to ma wyglądać na przestrzeni roku, 5 lat, 10 lat. Czy w ten sposób chcesz działać? Czy chcesz być więźniem czegoś takiego jak obsesja odchudzania, obsesja nawyków żywieniowych, obsesja zdrowych wyborów. Moim zdaniem nie tędy droga, bo oprócz tego, że jest zdrowie fizjologiczne i jest redukcja, również jest zdrowie psychiczne. A o tym często zapominamy. Z taką refleksją Cię pozostawiam na dzisiaj. I cóż no, do następnego. Pozdrawiam serdecznie.